Druga sprawa problematyczna to coś, co można by określić jako dość mechaniczne, sadownicze podejście do kwestii sposobu czy też schematu nasadzeń. Otóż czasami można spotkać się, i to kilka razy już to widziałem, z takim podejściem, zgodnie z którym no, założenie lasu miałoby polegać żywnościowego czy też ogrodu leśnego na tym, że wyznaczamy sobie linie, wyznaczamy sobie odstępy w tych liniach i sadzimy sobie drzewa równo w rządkach. Te odstępy są czasem większe, czasem mniejsze, niektórzy sadzą co 6, niektórzy co 7 czy 8 metrów. W każdym razie podejście mniej więcej byłoby takie. Czyli innymi słowy, w obrębie tego podejścia traktuje się ogród leśny czy też las żywnościowy jako coś w rodzaju konwencjonalnego sadu, takiego sadu jak ten, w którym się w tej chwili znajduje. Jako takiego założenia, w którym mamy drzewa równiutko w rządkach posadzone, w równych odstępach i sprawa leci. Tak więc ogród leśny w tym podejściu miałby być czymś w rodzaju konwencjonalnego sadu, tylko ewentualnie bardziej złożonym, w tym sensie, że zamiast jednego gatunku rośnie tam ich kilka, czy być może nawet kilkanaście. Na czym polega problem z takim myśleniem o ogrodzie leśnym jako trochę bardziej skomplikowanym sadzie konwencjonalnym? Otóż pierwszy problem polega na tym, że jakiego odstępu byśmy sobie nie przyjęli, czy to jest 6, czy 7, czy 8 metrów w rzędach, no, jeżeli dobrze tego nie przemyślimy, to bardzo małe jest prawdopodobieństwo, że wszystko będzie nam w tą foremkę pasować. No bo jeżeli sobie posadzimy w takim rzędzie, nie wiem, powiedzmy sobie czereśnie na standardowej podkładce, jabłoń na standardowej podkładce, orzecha włoskiego takiej mniej więcej odmiany większej oraz jeszcze tak nawiązując do poprzedniego problemu, posadzimy sobie jakieś drzewo leśne w rodzaju jesiona, no to problemy są gwarantowane. Jesion nam urośnie na 15 metrów wzwyż i kilkanaście metrów wszerz, albo i więcej. Orzech włoski wyrośnie nam na 10-12 metrów wzwyż i wszerz. Jabłoń będzie nam pasować, bo będzie miała te 6 metrów mniej więcej, czy też 7, jeśli jest na tej standardowej, nieskarlającej żadnej podkładce. A tam czereśnia czy wiśnia, którą mieliśmy na początku, posadzona na takiej zwykle, jak się podkładce sadzi tego typu gatunki, będzie mniejsza. No więc problemy są dość oczywiste. To jest jedna sprawa problematyczna. Druga sprawa problematyczna polega na tym, że ogród leśny to nie jest sad, to nie jest zbiór samych drzew, to jest układ trzypiętrowy, w którym mamy drzewa i to jeszcze drzewa o rozmaitych wysokościach, więc to piętro drzew można jeszcze na dwa piętra rozbić, jeśli ktoś lubi takich podziałów dokonywać. Dalej mamy piętro krzewów i na końcu mamy piętro roślin zielnych i wszystkie te piętra mają nam dostarczać jadalnych plonów.
I teraz problem polega na tym, że krzewy i rośliny zielne, jakie możemy posadzić i uprawiać w ogrodzie leśnym, część z tych gatunków faktycznie ma nieduże wymagania, jeśli chodzi o światło, ale część niestety ma całkiem spore. Oczywiście cały czas mniejsze niż większość standardowych roślin jednorocznych, warzyw jednorocznych. Tym niemniej to nie jest tak, że one sobie będą mogły cały czas w cieniu przebywać albo mieć tam godzinę czy dwie słońca i wszystko będzie dobrze. No nie, jest sporo takich gatunków, które dla poprawnego plonowania, dla poprawnego wzrostu i plonowania będą nam wymagały tych 5-6 godzin bezpośredniego światła słonecznego dziennie. No a jak sobie zaprojektujemy to tak w ładnych, równiutkich rządkach i nawet w tych rządkach zrobimy to tak, że to wszystko będzie do tych rządków pasować, co nie jest rzeczą prostą, odbierze nam dużo różnorodności, no ale w pewnej uproszczonej wersji byłoby możliwe. To co? No to tam nie będzie miejsca na poprawnie funkcjonujące krzewy i poprawnie funkcjonujące rośliny zielne. Oczywiście póki te zasadzone przez nas drzewa owocowe nie urosną do właściwych sobie rozmiarów, wszystko będzie dobrze, ale jak już urosną, to tam zrobi się po prostu za ciemno. Więc to jest problem numer 2. Co na to począć? Ano tak, po pierwsze nie myśleć o ogrodzie leśnym jako o sadzie. Czyli nie myśleć o tym, że możemy sobie wyznaczyć równiutkie rządki, pod sznurek wszystko posadzić i będzie to ogród leśny. To będzie sad, może sad permakulturowy. Te granice między sadem konwencjonalnym, permakulturowym, a uproszczonym ogrodem leśnym czy też lasem żywnościowym są dość płynne. No ale w każdym razie no, to nie jest to, w jaki sposób należy o tym myśleć. Projektowanie ogrodu leśnego jest nieco niestety bardziej skomplikowane. Trzeba to pomyśleć tak, żeby dopasować do siebie rozmiary drzew, po pierwsze, i zostawić odpowiednie odstępy między nimi, tak żeby warstwa krzew i warstwa roślin zielnych mogła dobrze funkcjonować. To jest pierwsza sprawa. Jeżeli już z jakichś względów podejmujemy decyzję, żeby sadzić w rzędach, to trzeba te rzędy bardzo dobrze przemyśleć. Sadzenie w rzędach nie jest czymś absolutnie złym. Ja sam też tak robię. Z pewnych względów, kiedy potrzebujemy układu uproszczonego, bo na przykład chcemy, żeby to nie był ogród wyłącznie na nasze potrzeby, tylko miał jakiś wymiar komercyjny, no to oczywiście zawiadując taką dużą przestrzenią liczoną w dziesiątkach arów czy też hektarach, no musimy sobie to jakoś uprościć. Wtedy faktycznie wsadzenie w rzędach jest bardzo pomocne, zwłaszcza na początku, bo ułatwia operowanie, zawiadywanie, troszczenie się o to wszystko.
No ale wtedy te rzędy trzeba bardzo dobrze przemyśleć. Trzeba bardzo dobrze przemyśleć, to znaczy też dopasować rozmiary docelowe drzew do odstępów w rzędzie i odstępów między rzędami. No i też projektować to w taki sposób, żeby tam jednak miejsce na te krzewy i na rośliny zielne się znalazło, co najłatwiej zapewnić, zaprojektowując odpowiednie odstępy między rzędami albo odstępy w rzędzie. Więc to byłaby druga strategia. Także sadzenie w rzędach pod sznurek ma pewne swoje oczywiste, bardzo łatwe do zrozumienia zalety i w pewnych sytuacjach faktycznie tak powinniśmy robić, natomiast nie zwalnia nas to od bardzo precyzyjnego projektowania. No niestety tak dobrze nie ma. To nie jest sad konwencjonalny, w którym sobie układamy pod sznurek i później ostro tniemy i wtedy może wszystko być jak wygląda na obrazkach. No niestety nie jest to sprawa taka prosta. Trochę trzeba czasu spędzić nad projektowaniem, być może jest to mniej, no nawet na pewno jest mniej niż kiedy projektujemy taki nierządkowy ogród leśny, ale tym niemniej sporo pracy w to włożyć trzeba.